No i w Kielcach 20 września wysypało borowikami. Zobaczyłem ich kilkanaście. Kilka już deptałem. Tu, niestety ich nie widziałem. Tutaj jest korzonek zjedzone wszystko. Tu mam jednego, którego uratowałem. Tu są jeszcze dwa kolejne. Tu zobaczcie, jak pięknie schowane. Gdzie to jeszcze? Tutaj jest jeszcze jeden. Tu jest chyba już 11. Tutaj są jeszcze trzy. Tu jest jeden, ale bez kapelusza. Tam jest jeszcze jeden. Nie wiem, to chyba 14. Tutaj jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden. Tu gdzieś po drodze też były, ale ja ich teraz nie widzę. Jasny gwint. O, tu. <laughs> Jaka fajna trójka, czwórka nawet. Proszę bardzo. No i gdzie jeszcze? No i tutaj jest piękny jeszcze jeden. Mój Boże, żeby nie nadepnąć. Tu jest kolejny. Tu, tu, tutaj. O, tu jest jeszcze jeden. A tam zostawiłem koszyk. Ta biała kropka. Bo jest ich tam a ze 20. I wszystko maluchy. Ja poluję na jakiegoś większego, no ale no kurczę, po prostu dużych nie ma. Po dużych zostały tylko, żeby nie stawać. Po dużych, moi drodzy, to zostały takie coś. Po dużych. Czyli to było z tydzień temu, dwa. A tak to przedszkole. No poluję na większego, no ale nie ma. Ale maluchów jest od groma. W koszyku tak samo maluchów ma mnóstwo. Jedna kania, piękna kania. No tam podejdziemy. Tutaj był jeden, tutaj jest w środku jeden. I teraz pomalutku, żeby ich nie zdęptać. Podgrzybek, podgrzybek, podgrzybek. Tutaj mamy malucha. Proszę. Tutaj jest jaki ładny, duży. Tu pewnie też jest, o jasne. Proszę, pod listkami. I tak pod listkami wszystko, o. Tutaj jest jeszcze jeden. Tutaj coś łeb im zażarło. Tu jest kolejny. A teraz tak. Odkrywca. Sebuś odkrywca. Proszę bardzo. Białe, czyli widać, że były przykryte, bo nie miały światła. Czyli nie schowałem ich. One dopiero rosną. Tutaj. Jasne jest, ale przykrywamy z powrotem. Tutaj.
Oczywiście przykrywamy z powrotem. Tam podniesione, tam podniesione. Jakbym brał wszystkie małe, nawet takie jak paznokieć albo jak kciuk. 30. Ale sezon się dopiero rozpoczyna, Matko Boska. Także bawmy się tymi większymi ciut. A ja szukam nadal takiego <clears throat> fest.